Dzień dobry, Aleksandra Irla, SOS Rozwód. Nasz gość pani Liliana Kortus, mediatorka, specjalistka do spraw komunikacji w rodzinie. Dzień dobry, pani Liliano.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Aleksandro.
Dziś a propos rodziny i komunikacji w rodzinie porozmawiamy o związku partnerskim, a dokładnie o związku małżeńskim opartym na partnerstwie. I chciałabym, żebyśmy szczególnie skupiły się na tym, czym to partnerstwo w związku jest, a czym nie jest. Wielu ludziom to się kojarzy z relacją opartą na takim bardzo wyraźnym podziale na pół wszystkich obowiązków, wszystkich wpływów finansowych, jakie są w tym związku. No i właśnie, na czym polega to partnerstwo? Czym ono jest, a czym ono nie jest?
Tak, z jednej strony, jeżeli mówimy o partnerstwie, no to najogólniej można powiedzieć, że tak jak się partnerzy dogadają, czy porozumieją i ustalą i obie strony się co do tego zgodzą, to to jest w porządku. Czyli czy podzielą sobie obowiązki rzeczywiście porówno, czy finanse porówno i tak dalej, i tak dalej. I każda ze stron będzie się z tym czuła dobrze, to w porządku, to tak może być.
Nie zgłasza zastrzeżeń.
I nie zgłasza zastrzeżeń. Można tych podziałów dokonywać w dowolny inny sposób, według kompetencji, według możliwości, uwzględniając inne zajęcia, także tutaj jakby nie ma jednej recepty i jednego przepisu na to, jak to partnerstwo ustalić, żeby te osoby w związku małżeńskim czuły się równo traktowane czy dobrze traktowane. Właśnie bardziej chodzi o to, żeby to partnerstwo postrzegać jako relację opartą na akceptacji, opartą na bliskości, opartą na więzi, na zaufaniu. I to są takie rzeczy, które poprzez realizowanie w dobry sposób, czy służący korzystny sposób tego partnerstwa, one niejako wzrastają i rozwijają się same. Dla mnie takim przykładem w ogóle relacji partnerskiej to jest partnerstwo w biznesie, czyli jeżeli są osoby, które chcą coś stworzyć na gruncie biznesowym, to po pierwsze mają do siebie zaufanie, mają wspólny cel, spotykają się ze sobą, dyskutują, znają swoje mocne i słabe strony.
I uwzględniają siebie nawzajem.
Tak jest. Według tych mocnych i słabych stron, tych swoich kompetencji przydzielają sobie zadania i to wszystko służy jakby temu celowi, który jest istotą tego projektu ich biznesowego i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby małżeństwo nazwać też projektem, tak? Do realizacji. To jest projekt niewątpliwie długoterminowy, do realizacji przez lata, wielopłaszczyznowy, tam jest wiele zmiennych, co więcej, to jest projekt, który jest jakby bardzo dynamiczny, tam jest ciągła zmiana.
Wielopłaszczyznowy. Bo my się zmieniamy i nasz związek się zmienia, i nasze relacje się zmieniają.
Tak, i nasze relacje, i sytuacja wokół nas się zmienia.
W związku z tym bardzo ważne właśnie jest to, żeby nie ustalać coś na początku związku i później przez lata zakładać dokładnie,
Egzekwować to. Powiedziałeś przed ślubem, że będziesz chciał coś, a czegoś nie będziesz chciał, tylko powinniśmy mieć w sobie zgodę na to, że ja się zmieniam i on też się zmienia.
że to się zmieni. Tak. I on też się zmienia i bardzo poleca się właśnie dla małżeństw, które chcą tę swoją relację budować właśnie w oparciu o relację partnerską, do częstych spotkań i weryfikacji tego, taka ewaluacja tego, co zostało zrobione od ostatniego spotkania, co było zaplanowane, co nie zostało zrobione, z jakich powodów, co w związku z tym, nie wiem, wdrażamy, zmieniamy, douczamy się, czytamy, poznajemy, być może ktoś z tej jakby funkcji czy zadania chce zrezygnować, ktoś inny może to przejąć z jakichś tam różnych powodów.
Taka ewaluacja,
To może być na stałe, to może być tymczasowe. Ważne, żeby w tej drodze być razem, bo partnerstwo kończy się wtedy, jeżeli zaczynają pojawiać się sytuacje, że jedna ze stron zaczyna przejmować te, powiedzmy, rzeczy, które należały do tej drugiej strony z różnych powodów, bo tamta z jakichś powodów się nie wywiązuje, bo nam się nie podoba, jak ona to robi, bo my robimy to lepiej, szybciej, dokładniej i coś tam. I albo wtedy wkradają się pretensje, albo wkradają się ciche dni, albo już mi w ogóle szkoda słów i jak ja mam mu to tłumaczyć i mówić i powtarzać, to wolę to zrobić sama, to będzie szybciej, przynajmniej wiem, jak zrobię. I w tym momencie to już jest jakby prosta droga do tego, że my schodzimy z tej ścieżki partnerstwa.
jakby to już przestaje być wspólna ścieżka.
Tak, bo wtedy jedna strona zaczyna wykonywać to, co do tej pory i jeszcze przejmuje zadania tej drugiej strony, a ta druga strona mówi, no to jak ty robisz lepiej, szybciej, no to ja mam wtedy wolne, tak? Kwestia jest taka, że pojawia się przestrzeń niezagospodarowana, którą trzeba jakoś zagospodarować. Skoro nie mogę tego zagospodarować na rzecz małżeństwa, rodziny w tym kierunku, no to będziemy to zagospodarowywać poza rodziną, poza małżeństwem, tak? To znowuż generuje, nie wiem, pretensje, trudności, frustracje i tak dalej. Także jeżeli chcemy zbudować relację opartą na partnerstwie, to podejść do tego jak do długoterminowego projektu, ale z celami krótkoterminowymi, tak? Czyli jakie mamy zadania na ten tydzień czy na 2 tygodnie do przodu i wtedy patrzymy, co się tam wydarzyło, co zrobiliśmy, czego nie zrobiliśmy.
Pani Liliana, ale to jak to połączyć z tą jednak relacją taką romantyczną? Tak prowokacyjnie zapytam. Czyli z jednej strony no, są te zadania, Ale do samego związku tak podchodzić stricte zadaniowo,
To jest bardzo dobre pytanie, ono się też często pojawia właśnie jak się rozmawia z parami, że no to przestaje być takie romantyczne, gdzie wtedy jest ta bliskość, gdzie wtedy jest ta intymność. Wszystko da się połączyć, bo bardzo często jest tak, że jeżeli my nie realizujemy tego projektu małżeństwa, to tak czy inaczej ta intymność i ta bliskość, ona no niestety w naturalny sposób wygasa, bo jeżeli ktoś ma do zrealizowania swoje zadania i przejmuje zadania osoby drugiej, to najczęściej jest zmęczony, najczęściej jest sfrustrowany, najczęściej jest niezadowolony i nie ma ochoty wtedy na romantyczne wieczory, na romantyczne spacery i na bliskość.
nawet na romantyczne spojrzenie w oczy.
Dokładnie tak. Tam się pojawia dużo takich trudnych emocji, które nie służą właśnie budowaniu tej takiej bliskości typowo małżeńskiej, więc być może czasami warto sobie nawet zrobić taki podział na realizację tych zadań, takich dnia codziennego powiedzmy, a z drugiej strony na jak zadania zostały wykonane, no to mamy jakby przestrzeń, czas i też ochotę na to, żeby wtedy usiąść ze sobą właśnie, popatrzeć sobie głęboko w oczy, podziękować sobie za to, co zostało dzisiaj zrobione, więc to też rozwija wdzięczność do siebie i do tej drugiej osoby. Wdzięczność jak najbardziej też jest budująca. My wtedy możemy z uważnością na siebie i na tę drugą osobę zakomunikować o tym, nie wiem, o swoich potrzebach, które zostały zaspokojone przez to, co zostało wykonane, albo o tym, że jakieś potrzeby nie są zaspokojone. Jeżeli my razem w tym jesteśmy, to ta uważność na siebie i na tą drugą osobę jest bardzo, że tak powiem, duża i ona ma szansę na rozwijanie się. Natomiast w momencie, jeżeli jedna ze stron w jakiś sposób rezygnuje, bądź, że tak powiem, zostają jej odbierane zadania, no to ona też traci taką chęć i gotowość do tego, żeby z uważnością na potrzeby tej drugiej osoby jakoś w tej relacji być. Więc tutaj
Rezygnuje, są odebrane, albo też pomyślałam, no w takich relacjach małżeńskich może też być sytuacja, która chyba jest dosyć częsta, typu żona prosi męża, żeby, nie wiem, lampę zamocował, albo szafkę dokręcił, albo coś innego tego typu. No i to też może być ta rzecz dnia codziennego, która powoduje w tej żonie narastającą frustrację, bo jej to na co dzień przeszkadza.
tak. I teraz jest sytuacja taka, że jakie były wcześniejsze umowy, tak? Ile było już sytuacji takich, że żona prosiła o coś i to nie zostało zrobione i ona albo to zrobiła sama, albo sama zadzwoniła po, nie wiem, mechanika, hydraulika, elektryka, który przyszedł i to zrobił. No więc to też są takie sytuacje, które nie służą budowaniu relacji opartej na partnerstwie, dlatego że my się uczymy, że skoro ty jesteś sama sobie w stanie poradzić, czy sam jesteś w stanie sobie poradzić, to znaczy, że ja muszę wyczekać na przykład 2-3 dni, tydzień, miesiąc I to zostanie zrobione. A z drugiej strony powstaje pytanie, z jakiego powodu ta osoba, która się sama jakby czy wyczekuje, czy wycofuje, co się takiego wydarzyło, że ona już nie chce przyczyniać się do współtworzenia, że ona już nie chce przyczyniać się do jakby takiego bycia razem, do dobrostanu.
Do partnerskiego prowadzenia tej relacji i tych zadań.
Tak, do dobrostanu też czy tej żony, czy własnego, czy naszej po prostu rodziny. To jest wtedy pytanie, bo ludzie się często już w takich sytuacjach właśnie skupiają na tym, że a tu cię proszę trzeci miesiąc o półkę, o nie wiem, zmianę uszczelki, o coś, o coś. To już nie jest element wyjściowy. Tam już coś się zadziało wcześniej i właśnie powstaje pytanie, z jakiego powodu ta osoba, która jest proszona, ona tego nie wykonuje. Nie, że nie wykonuje, tylko z jakiego powodu tego nie robi.
Czy w takich sytuacjach warto po prostu wprost zapytać, dlaczego to? Bo właśnie teraz sobie przypomniałam a propos wymiany jakiejś uszczelki, gdy jedna z koleżanek mówiła mi, że męża prosiła na poziomie roku o wymienienie uszczelki. On różne rzeczy w domu robił, również takie naprawdę czasochłonne. Wymienił tę uszczelkę dopiero wtedy, gdy jemu to do czegoś było potrzebne i to mu zajęło na poziomie 10 minut. I ona mówi, jak to? To tylko 10 minut, a ja przez rok o to prosiłam.
Istotna sprawa, myślę, że leży w tym, co pani powiedziała, że jak jemu to zaczęło przeszkadzać albo jemu było to do czegoś potrzebne. I problem leży w komunikacji, ponieważ ludzie komunikują na poziomie metod czy strategii na zaspokajanie potrzeb, bo ta niezmieniona uszczelka, ona nie zaspokajała jakichś potrzeb tej kobiety, tak? Czyli nie wiem, woda ciekła i to się na przykład wiązało z tym, że coś tam jej on denerwowało, albo to było kwestia jakiejś, nie wiem, jej bezpieczeństwa finansowego, brzydko, czyli estetyki, komfortu i tak dalej, tak?
To brzydko wyglądało po prostu.
Natomiast komunikowała o zmianie uszczelki, a nie o tym, co ta uszczelka jej robi. Natomiast sytuacja, która była z tym mężem, no to on doświadczył tego, co ta niezmieniona uszczelka mu robi i w tym momencie podjął decyzję o zmianie, czyli warto komunikować o tym, co nam to robi, że uszczelka jest niezmieniona, że lampa się nie świeci i inne rzeczy. Czyli nie tylko proszę cię o wymianę żarówki, tylko proszę cię o wymianę żarówki, ponieważ to, to i to, tak? I ludzie mówią, no dobrze, ale czy to nie jest oczywiste, że jak się przepaliła żarówka, to trzeba ją zmienić? I jak widać, dla jednych jest oczywiste, a dla innych nie, więc albo możemy przez rok mówić, zmień wreszcie tą żarówkę, albo kiedy to zrobisz. I tutaj już wprowadzamy bardzo często w takich komunikatach blokady w komunikacji, o czym już rozmawiałyśmy. Natomiast jeżeli my powiemy, co mi to robi ta przepalona żarówka, czy ten cieknący kran, czy inne rzeczy, to wtedy dajemy szansę tej drugiej stronie na dotarcie do informacji, do czego ona się tak naprawdę przyczyni dla nas i dla naszego funkcjonowania, wykonując tę konkretną czynność.
Chciałam jeszcze Pani Liliano zapytać, ten termin partnerstwo w związku, czy związek oparty na partnerstwie, wydaje mi się, że w pokoleniu naszych rodziców, a już zwłaszcza dziadków, chyba niekoniecznie się na ten temat mówiło. Zastanawiałam się, czy nie jest tak, że w tej chwili czasami taki właśnie sztywny podział na przykład obowiązków w związku, czy to nie wynika z tego, że niektórzy ludzie wchodząc w związek mają poczucie, że to, jak wyglądała relacja ich rodziców, to nie zdało egzaminu i jakby oni chcą zupełnie inaczej i mają poczucie, że właśnie wtedy tego partnerstwa nie było w relacji ich rodziców i oni no, po to, żeby dbać o swój związek, bardzo mocno chcą, po prostu jakby z góry chcą, to ma być partnerskie i może nie zawsze to partnerstwo rozumieją w taki sposób, który rzeczywiście służy temu ich związkowi.
Myślę, że tak. Pierwsza rzecz. Rzeczywiście wcześniej w małżeństwach o tym się nie dyskutowało, ponieważ były jasno społecznie przydzielone zadania.
Nie było trzeba tego dyskutować.
Nie było trzeba tego dyskutować, tak? W związku z tym tak to po prostu było. Kobiety zajmowały się domem i dziećmi, mężczyźni zajmowali się, powiedzmy, uprawą roli czy gospodarstwem, polowaniem jeszcze <laughs> wcześniej i przynosili to upolowane zwierzę, rzucali, że tak powiem, przed wejściem i tyle się, że tak powiem, zajmowali czy interesowali.
Polowaniem w szerokim tego słowa znaczeniu. Albo polowali już metaforycznie, czyli finansowo, po prostu dbali o kwestie finansowe rodziny.
Tak, tak, dokładnie tak. Natomiast dzisiaj rzeczywiście jest tak, że te role, znaczy role społeczne nadal są, natomiast zadania przypisane do tych ról są już inne. Chociażby to, że tak samo kobieta, matka wychowuje i zajmuje się małym dzieckiem jak mąż, ojciec, czy ojciec tego dziecka, tak? Nie ma takich podziałów, że jak jest dziecko małe, to tylko mama może iść na urlop macierzyński. Mamy też urlopy tacierzyńskie i wielu panów, wielu ojców bardzo dobrze się też w tych rolach sprawdza i się też realizuje i w ogóle to też bardzo dobrze wpływa na rozwój i funkcjonowanie tych dzieci, więc jakby jak najbardziej wszystko jest kwestią domówienia, ustalenia i tak jak sobie te osoby tworzące związek małżeński na co się umówią i to działa i to jest korzystne i to służy każdej ze stron i relacji, to tak należy robić, tak?
Tak należy rozumieć partnerstwo.
Tak należy rozumieć partnerstwo cały czas z taką, to co pani powiedziała, z tą ewaluacją czy informacją zwrotną, że to jest sprawdzalne krótkoterminowo, tak? Nie wiem, myślę, że raz w miesiącu takie właśnie spotkania czy narady rodzinne byłyby bardzo małżeńskie.
A rodzinne czy małżeńskie?
Jeżeli mamy starsze dzieci i oczywiście one też później są jakoś włączane w funkcjonowanie tej rodziny, to też je zapraszamy do pewnych rozmów Ponieważ no, z tymi ustaleniami to jest tak, że rodzice mówią do dzieci, że ustaliliśmy, że ty wyciągasz ze zmywarki, a dziecko mówi, ale ja nic nie ustalałem z tobą na przykład, tak? W związku z tym rodzice też dosyć często mylą nakaz z tym, że się umówili na coś, czy ustalili coś z dzieckiem. Dlatego ustalenie to jest podanie jakiejś sytuacji, która jest do zrobienia, nie wiem, zadania, trudności, problemu. I kwestia jest taka, czy strony, które mają w to zostać włączone, chcą i na jakich zasadach się w to włączyć. Tak? I oczywiście, że jako rodzice do pewnego momentu mamy, że tak powiem, możliwość większego oddziaływania na dzieci, ale już od pewnego momentu to są też partnerzy, tak, nasi w tym, że oni też się przyczyniają, włączają do funkcjonowania tego naszego systemu rodzinnego.
I mają wpływ też na jakość naszego małżeństwa.
Tak, tak. Także z jednej strony tworzymy partnerstwo ze swoim mężem, ale z drugiej strony od pewnego momentu już bardzo, że tak powiem, konkretnie też podchodzimy do relacji partnerskiej z naszymi coraz starszymi dziećmi.
Relacji z nimi. Pani Liliano, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.